No i jest rider. To normalne, że trzeba nawrócić prawidłowo, nie?
No, dużo większa jest.
Większa, nie?
No. I lepiej, lepiej ładniejsza.
Zobacz, jaka fura wielka.
No.
No siądź sobie, zobacz.
Nie wiem, czy... O.
O!
Muszę na palcach.
Ale do, dosięgasz z dwóch stron? Nie, z jednej.
Tu masz licznik tego. Ja tego właśnie nie mam.
Motogodzin. No, zamu- no to z dwadzieścia złotych za to zapłaciłem.
No. O, enduro opa musi być.
No koniecznie.
<laughs> Idealny.
Ty też sobie teraz musisz zrobić.
Taka luźna maneta?
Czemu luźno? A no jest trochę luz. Ale to myślę kwestia tu jakby się podciągła. Dobra, nie chcę się z tym bawić. Co, to możesz się przejechać, ale to tam gdzieś najwyżej.
No tam się przejdziemy.
No.
Trzymasz?
No trzymam. Co to? Teraz się możemy ścigać już.
No. E, ładnie obficowana.
No, no tu z nią ona jest praktycznie nowa, no bo dwanaście godzin, co ja tym jeździłem.
No. Więcej to tym lepszymi.
No. Tu tak w sumie raz się tylko wywaliłem na, na kostce brukowej. A tak to wszystko na piachu było. No.
E, amory ładnie chodzą.
Co?
Mówię, że amory ładnie chodzą.
Muszą. No, szprychy są ładne, niebieskie.
No.
O, ostatnio mi się podkręcały w sumie, musiałem je podokręcać wszystkie.
Wszystkie się latały.
Wszystkie, no, luz był wszędzie. No, u ciebie są ładnie naciągnięte. U ciebie ładnie. Co, chcesz sobie spróbować?
No mogę.
Ja twoim nie będę jeździł. <laughs> Poczekaj. No.
Jak to są biegi wszystkie do góry?
Tak, tak jak u ciebie. Śmiało. <laughs> I tu się gasi, o.
Idealna.
I co, fajnie się jeździ?
No, fajnie się jeździ.
Lepiej jak twoim?
No, mogę powiedzieć, że tak.
<laughs>
No, lepiej. No bo większy jest fajniejszy.
Większy, nie? A moc?
No, lepsza, no bo od razu rusza. Tak jak mu się doda, no.
Większa moc? No widzisz. No to jeszcze z rok to możesz śmiało takim śmigać już.
No.
Bo teraz chyba trochę za, za duży na ciebie.
Mm.
Musisz z dwóch stron dosięgać.
Idealny wydech.
No. U ciebie też taki sam? Podobny.
No, podobnie. Ale nie, nie pryka tak.
No, strzela fajnie, co?
No.
<laughs>
Jak mu się doda, to...
Pal maszynę. Trochę ma mocy, nie?
No, od razu wchodzi!
<laughs> Lecimy?
No, a gdzie? Na tor?
No, możemy. O kurde, bieg mi się wrzucił. No dawaj go na bok. Puść tu.
No.
O. Lecimy dalej. Dobra. Trzy, cztery.
Pełny bak zalałeś?
Tak! <laughs> Było zatankowane już.
Dużo lepsza.
Co?
Dużo lepsza.
Pasuje ci.
No. Fajnie się zbiera.
No właśnie, taki mały motorek, a mocy ma dużo, nie?
Jeszcze ciebie szybko ciągnie.
No, no właśnie. Ja to już w ogóle na tym wyglądam jak żyrafa.
No. Ej, idealny.
<laughs> W sam raz, nie?
No.
W sam raz to będzie za, na ciebie za rok taki sprzęt.
No.
Ale mały kotek. O kurde.
Zaraz podejdę. Nie widziałeś nigdy?
Ale tutaj?
No, ja się sam dziwię.
Ale to ktoś się chyba tu wyrzucił. Co by tutaj taki mały kot robił?
Sam nie wiem. Ale M P już widzi na oczy.
Patrz, jak cię polubiał.
<laughs> Jakbyś go pogłaskał, też by cię polubił.
Ale, <laughs> ale tego głaskasz cię bardziej polubiał.
Ale nie wiem, jak go wziąć. Dobra.
A masz psy?
Ja mam psy.
Masz psy?
No.
I koty?
No.
No to takiego będziesz miał fajnego, zobacz jaka morda. Pokaż się tu do kamery, kolego.
Tylko wiesz, gdzie teraz jedziemy? Pojeździć z nim?
No gdzie? On nie ma <laughs> ten, musimy ten, zawieź go.
I, i zaś pojedziemy jeździć?
No i wrócimy w teren.
Dobra. To bierzemy go.
<laughs> Gorzej jak wrócimy, a kolejny wyskoczy.
<laughs> No to już.
<laughs> To już ja będę brał.
Aha.
<laughs>
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dime.